Witam Was w kolejnym odcinku Świata Kanciastej Wyobraźni. Tak jak już wspominałem ostatnio, w tym odcinku zrobimy sobie farmę. Już są tutaj takie fundamenty, później wam pokażę dokładnie, jak ona będzie wyglądała. Będzie to farma zboża oraz melonów i dyń w jednym budynku, a pod ziemią sobie w przyszłości zrobię, może nawet sobie po prostu wykopię już w tym odcinku farmę trzciny cukrowej. Automatyczną taką, wiecie, jeden przycisk i zbieranie z jednego miejsca. Najpierw jednak pokażę Wam, jaki sobie zrobiłem lasek. Przejdziemy się tutaj koło tych kolorowych owieczek. Swoją drogą dawno tu nie ścinałem z nich nic, ani nie rozmnażałem ich. No w sumie teraz nie potrzebuję wełny, także nie zajmuję się tym. Ale to są dźwięki. Jak widzicie, tutaj jest mostek. Prowadzi to wszystko właśnie do lasu. Stwierdziłem, że nie będę wycinał, kurde, tych naturalnych lasów, bo jest to fajnie, fajnie wygląda. A coraz bardziej, wiecie, coraz więcej drewna potrzebuję. Ścinam to, no i rozwalam całe naturalne właśnie ukształtowanie terenu. Dlatego sobie zrobiłem las. O, nawet tu jakaś owca się gdzieś zrespiła. Tutaj mamy brzozy, tutaj mamy zwykłe drewno, zwykłe drzewa. Tam dalej to są chyba sosny te ciemne i te drzewa kakaowe, takie jak są w dżungli, tylko że po prostu małe, a nie te wielkie. No bo tutaj by to, wiecie, to jest trudne w ścinaniu te wielkie drzewa i źle by to wyglądało, a tak to jest wszystko w miarę na równym poziomie. Oświetliłem wszystko, żeby mi się tutaj nie respiły żadne moby. No bo w nocy, wiecie, nie chciałbym tu mieć jakichś nieprzyjemnych sytuacji. <clears throat> No i poza tym jakby tutaj były te moby, rzeczywiście jakby się respiły, no to one by tu były wiecznie, bo się schowają pod drzewem, no i ich słońce nie dopadnie, także będą żyły cały czas. Także to było bez sensu w sumie. Jak zrobię już tą farmę, to myślę, że wybuduję jeszcze w tym odcinku te rozgałęzienia w kuli, tamtej na drzewie. I to w tym odcinku by było chyba na tyle. Jeszcze później parę informacji mam do przekazania wam. Znaczy na pewno jedną czy parę to <laughs> jeszcze się okaże. Nie wiem, czy coś jeszcze wymyślę sensownego. No w sumie nawet może to jest parę, ale no nieważne, wyjdzie w praniu. Teraz sobie dozbieram materiałów. Przygotuję wszystko, co jest potrzebne, żeby zacząć budowę tej farmy. Jeszcze wam teraz szybko pokażę, jak to będzie wyglądało. Fajna ta kula nawet, jak będą te odnogi, to jeszcze to jakoś nada fajnego wyglądu.
O, zombiaczek. Tam pod ziemią, tam naprawdę duże jaskinie były, wszystko to oświetliłem, ale chyba jeszcze niewystarczająco. Jak widzicie, tutaj mamy dwa koła i taki fajny kształt zwykłych prostokątów. Owieczka wpadła, a nie. Chodź tu, jak już tu jesteś. Nie będziesz mi tu łaziła. No, przepraszam, musiałem. Tutaj właśnie w tym miejscu będą farmy melonów po tej stronie i dyń po tej stronie. Wyjdzie to tak, że będzie 20 dyń i 20 melonów, także nie będzie źle. Jak wszystko urośnie, to myślę, że ja wiem. No na pewno stak arbuza będzie z jednego takiego, nie wiem, z jednej takiej serii. Wiecie, to będzie tak działało, że tutaj pod tym będą pistony, tam oczywiście jeszcze nic nie ma. No i jak urosną dynie, czy tam dynie, czy tam melony, no to dźwignia, pistony się podniosą, rozwalą, to ja tylko przejdę, zbiorę i tyle z tego będzie. Tutaj będzie taka farma, mniej więcej taką właśnie pokazywał kiedyś JJ Joker. Dlatego taką stosuję, bo jest fajna, wydajna i nie zajmuje dużo miejsca jak na swoją powierzchnię, to znaczy jak na ilość zboża sadzonej po prostu. Są duże plony z dosyć małej powierzchni i dlatego to robię i fajnie wygląda na dodatek. No mam już pewną wizję całej tej farmy, także później wam to wszystko dokładnie wyjaśnię. Także idę zbierać materiały i do zobaczenia za chwilkę. Okej, nazbierałem już potrzebne materiały. Jak widzicie, mam tutaj <laughs> tony drewna, no i dosyć troszkę szkła. Całość ogólnie będzie składała się z 4-5 warstw. Będzie to tak wyglądało, że po prostu będzie to taka kanapka jakby z drewna zwykłego, z drzewa zwykłego i z drzewa brzozowego. Tak właśnie na środku będą dwie warstwy drzewa brzozowego, a to wszystko z góry i z dołu będzie pokryte zwykłym drewnem, raczej drzewem. Tutaj będą okienka. Trudno w sumie jest to wytłumaczyć. Będę tutaj budował i tak jak przedtem wspominałem, mam do przekazania wam informacji. No przedtem powiedziałem, że kilka, ale chyba... O, tu jak jeszcze przed chwilą wycinałem. Mówiłem, że kilka, ale tak naprawdę to pewnie będzie, znając życie, jedna informacja, chyba że coś mi przyjdzie do głowy. A mianowicie myślałem ostatnio o nagrywaniu jakichś vlogów właśnie, żeby nie zacząć nagrywania jakiegoś vloga. Chciałbym, żebyście po prostu <laughs> napisali, co o tym sądzicie. Tam w sumie kiedyś ktoś chyba pisał, no możliwe, że na żarty, no, na żarty czy nie, ktoś pisał, jak to było? Pokaż twarz, czy coś w tym stylu. <laughs> No w sumie wiecie, vloga nie kręciłbym po to, żeby pokazać twarz, tylko żeby po prostu pogadać na jakiś tam temat. I tutaj właśnie druga sprawa, bo tak naprawdę to ja się jakoś nie czuję specjalnie dobrze w gadaniu na jakiś tam ważny, poważny temat, nie wiem, jakaś tam polityka i tak dalej, koko, koko, euro, <laughs> spoko i tak dalej. Wolałbym raczej, wiecie, na jakiś tam luźniejszy temat sobie gadać. Także taka prośba do Was to jeśli oprócz tego, żebyście wypowiedzieli się, co właśnie myślicie na ten temat nagrywania vlogów, to moglibyście mi tak ogólnie jakby podpowiedzieć, o czym, jaka miałaby być tematyka właśnie tych vlogów i tak dalej. No bo w sumie tak sobie pomyślałem, że może warto zacząć też coś kręcić w tym kierunku, dlaczego nie? Dlaczego tylko gry, prawda? Można się też rozwijać w innym kierunku. Pożyjemy, zobaczymy, ale mam nadzieję, że za jakiś czas to wypali. W sumie teraz druga sprawa na myśl mi przyszła. Już kiedyś wspominałem, że będę kręcił jakąś serię właśnie survivalową. No i myślę, że w sumie w tym tygodniu albo w tym następnym zacznę taką serię. Najprawdopodobniej będzie to ten Sky Pyramid, o którym już wspominałem. A jeśli nie, to znajdę jakąś inną podobną mapkę, bo w sumie z takich właśnie survivalowych mapek podobają mi się takie, gdzie zaczynamy, kurde, na jakimś tam skrawku, no i wiecie, budujemy kolejne platformy. Tylko że tym razem już, jeśli bym takie coś kręcił, to nie na hardcore modzie, tylko po prostu na zwykłym, także jak zginę, to nie będzie aż tak dużej straty, po prostu się odrodzę. Muzyczka w tle, minecraftowa. Ok, ja w sumie wybuduję teraz te dwa koła, mniej więcej taki szablon, taki szkielet i pokażę wam jaki mam zamysł, żeby to wyglądało, jaką mam wizję. Coś tam jeszcze może pogadam i wrócę do budowania, także zaraz do was wracam. Tak wygląda to od środka. Już zbudowałem, jak widzicie, dosyć troszkę. No, praktycznie całość takiej ramy, wszystkie ściany. Tutaj na tych zakołach będzie taki fajny też okrągły dach, taka przekładanka z półpłytek z drewna i z bloków szkła. Tutaj na tym nie będzie w ogóle dachu, tutaj tylko będzie szklany sufit, tutaj i w tym następnym pomieszczeniu.
I tam jako tako nie będzie nic użytecznego, że tak powiem. Będzie tam tylko szedł sobie czerwony proszek do pistonów i to będzie tylko takie pomieszczenie właśnie do przechodzenia tam. Jako tako nie będzie ono użyteczne do niczego. Tutaj, tak jak już mówiłem, będzie farma melonów i dyń. Tutaj będą półpłytki. Wchodzimy, cyk. Myślałem, żeby to zrobić też na dźwignię, ale w sumie po co się męczyć z dźwignią, po co ją tu gdzieś montować, jak można sobie dać spokojnie półpłytki i już. A dźwignia do tych farm zboża będzie, ja wiem, myślę gdzieś tutaj, albo nie wiem, tutaj, no zobaczymy jeszcze dokładnie. A tutaj będzie otwór, no mniej więcej tutaj będzie otwór, żeby po prostu sobie zbierać. Teraz pokażę wam, jak to wygląda. Tutaj, jak widzicie, wszystko jest koblem obłożone. A to dlatego, że ten obszar do tego koła, obszar, ała, Boże, obszar, <laughs> że średnica tego koła drewnianego jest większa od tej średnicy tej farmy i dlatego trzeba to wszystko tutaj koblem ładnie obłożyć, bo inaczej farma mogłaby nie działać albo po prostu nie być tak wydajna, jak powinna. W sumie jak już tu jestem, to sobie od razu to zaleję wodą. Zasady działania pewnie znacie mniej więcej, bo to JJ Joker na swoim kanale właśnie identyczną farmę robił. Tutaj po rogach rozlewamy wodę, to znaczy po rogach. O, w sumie na razie jej nie rozlewam, bo później z dołu nie będę mógł się w ogóle poruszać, a jeszcze muszę wykopać tunel odprowadzający właśnie zboże do środkowego pomieszczenia. I tak jak wspomniałem, tutaj będzie szklany dach, szklany sufit i tutaj. A tutaj będą takie fajne te okrągłe dachy. Wykopię sobie teraz ten tunel może do odprowadzenia zboża, to jest w tym miejscu. No i w sumie mam łopatę. 4, 5, 6, 7, 8. A w sumie wykopię sobie na razie cały taki krążek. Ok, nie będę teraz tego wszystkiego wam pokazywał, jak to jest, tylko mniej więcej to zrobię i wtedy pokażę wam, jak to tutaj wszystko śmiga. Nie wiem, już możliwe, że zrobię już dach i pokażę wam, jak to wszystko wygląda, o co tu chodzi i jak to zrobiłem. Także do zobaczenia za chwilkę.
A tak oto wygląda farma w całej okazałości. Pokażę Wam, jak wygląda od środka. I jeszcze jak tutaj zrobiłem ten mechanizm, który będzie, jakby to powiedzieć, wypychał no, melony i dynie. Dlatego właśnie mówiłem, że tutaj góra nie będzie jakoś szczególnie użyteczna, bo tutaj po prostu idą na wierzchu redstone. Jak widzicie, tutaj już zasadziłem zboże. Trzeba tylko poczekać, aż urośnie i zobaczymy, jaki efekt to wszystko daje. Zastanawiacie się, jak tam wchodzę, bo tam jest woda, to zaraz wam pokażę. Tutaj jest taka specjalna dźwignia. I teraz sobie mogę tutaj spokojnie wejść, nie rozwalając ani pola, ani nie wpadając tam do wody i bez problemu sobie też wychodzę. Tak sobie to rozwiązałem. Myślę, że jest to dość fajne rozwiązanie. Troszkę tutaj z tym czerwonym proszkiem musiałem pokombinować. Jak widzicie, troszkę musiałem rozwalić dach. No ale i tak tutaj z tyłu nikt na to patrzył nie będzie. Inaczej tego się w sumie nie dało zrobić. Może to kiedyś postaram się jakoś zmienić. A tak standardowo tutaj wygląda dół właśnie tej drugiej części. <laughs> Tu już mi dirtu zabrakło. Drugiej części tej naszej farmy. Tutaj standardowa procedura, wiadomo. Auć. W sumie nawet nie mam dirta, żeby to zatkać. Najeżdżamy sobie, to znaczy nachodzimy, schodzimy i tutaj te wszystkie melony i arbuzy się rozwalą i ja sobie tylko przejdę i zbiorę. Ok, w sumie teraz to wszystko załatam te dziury. Poczekam, aż urośnie, albo użyję na szybko mączki kostnej, bo mam jej pod dostatkiem z Mob Grindera. I przetestujemy cały ten mechanizm, zobaczymy, jak to działa. Ok, cała farma już dokończona. Na górze już całe zboże jest po prostu maksymalnie urośnięte, po prostu już jest dojrzałe, ale się fajnie buja. Z drugiej strony jest tak samo, wszystko jest git. Także włączamy wajchę i zobaczymy, co to z tego będzie. Jeszcze w międzyczasie sobie może zdążymy zobaczyć, jak tam to leci. No, wszystko poleciało z tej strony. Z tej strony pewnie też. I zaraz zobaczymy, ile tu tego będzie. O ile coś w ogóle będzie. Czekamy, czekamy. A, jest, leci. Uch, już myślałem, że to zatrzyma się tylko na tym jednym. Z drugiej strony jest. O, jest. Dobra, git. Wchodzimy zbierać.
Się będzie w sumie ciężko poruszać, ale co tam? I jak tam? No, ponad 4 staki zboża, pszenicy i raz, dwa, trzy, cztery, ponad 5 staków ziarenek. O, jeszcze tutaj jakiś nie wypał. Nie ma źle. Całkiem spoko. Przestało się lać, przestało się lać, okej. W sumie teraz z chęcią zobaczę, czy tam nie ma gdzieś, czy po prostu nie zostało to zboże. Tutaj, po kątach, ale widzę, że nie, że jest wszystko git, także wszystko działa tak jak powinno. I z tego się bardzo cieszę. Wyskoczę na półpłytkę od razu. O nie, muszę pierwsze iść na ten. Okej, teraz może jeszcze... O, są już urosły. To zobaczymy jeszcze, czy to wszystko działa. O, super. Chodźcie, arbuzki, chodźcie. I dynie, w sumie nie wiem, na co was użyję, ale warto mieć. 13 arbuzów. Okej, w sumie w tym odcinku to by było na tyle. Mówiłem, że zrobimy te odnogi w kuli, ale w sumie to chyba sobie podarujemy na ten odcinek. Na następny przecież też musi być jakiś materiał. I to między innymi to właśnie sobie zrobimy w następnym odcinku. A tymczasem to tyle, także komentujcie, piszcie to, co sądzicie o tych vlogach, to co was prosiłem. Jeśli wam się podoba, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał. Na pewno będzie to na plus dla mnie i będzie po prostu motywacją do dalszej pracy. Także trzymajcie się i do zobaczenia.